No nie wiem, czy tędy szedłem już, ale zobaczcie na to. Witajcie po raz kolejny na moim kanale. Wpadam z powrotem na swoje pole, na którym wyszła moja rzymska moneta. Chcę zobaczyć, co tutaj jeszcze będzie się działo. Sporadycznie przejść, zmienić ustawienia ewentualnie, zobaczymy, może coś jeszcze wpadnie. Także cóż, zachęcam oczywiście do zostawienia subskrypcji, do zostawienia lajków, do zostawienia wszystkiego, co chcecie. Komentarze oczywiście też mile widziane. Także nie będę tu przeciągał. Cóż, widzimy się przy pierwszym dołeczku. Mam nadzieję, że coś jeszcze będzie się tutaj pokazywać, chociaż chodzę i chodzę, zobaczymy, co jeszcze będzie wychodzić. Także do pierwszego dołeczka. No dobra, powiem wam, to jest taki pierwszy konkretny sygnał. Reszta to były naprawdę śmieciuchy. Ten był fajny sygnał, ale to od razu wiedziałem, że jest naśmieciowy. Ja podejrzewam, że za jakiś czas, za jakieś pół godzinki zmienię pole. No bo niestety, no ileż można, nie? Się męczyć. To jest jakaś zakrętka, jakaś nakrętka taka. Jakiś, no dokładnie, to pełno gwint jest. Dobra, także widzimy się przy następnym mam nadzieję, że to będzie lepszy fant. Do następnego. Jak to mówią, czasami jest warto zmienić miejscówkę. Następuje tak zwana zmiana miejscówki, zwolnienie koła i proszę bardzo, zaraz są efekty. Nawet jakieś fajne takie widzę. Nie wiem, co to jest jeszcze. Co to obstawiacie? Co to obstawiacie? Co to będzie? Uj. O, jak pięknie, proszę bardzo. Czyżby to jakieś fajne srebro było? Czyż to po prostu tylko jest taki nowoczesny guzik? Nie chce mi się w to wierzyć. Ja go trochę wyczyszczę, oczywiście. Proszę bardzo. O Jezu, ta szczotka to jest kurna katastrofa. Dobra, jest. Zobaczymy, co to jest, ale już jest zmiana pola, już jest, są efekty od razu. Proszę bardzo, jakiś, jakiś nabijka, co? Czy jakiś guzior to jest? Nie, to jest taki od jeansów, oczywiście, proszę, od jeansów. A ja tu kurna już srebro. Chociaż cholera wie. Nie, to jest chyba od, od jeansów, dokładnie, to jest od jeansów nabijka taka, nie, ten ćwiek taki. No dobra, a ja tu kurna już srebro widzę. Wszędzie srebro. Dobra, do następnego. Dobra, ja wam powiem. Wyszedł strzał. I tego się nie spodziewałem. I to na moje zdrowe oko. Ja wiem, że tutaj są kurna rzymskie tereny. Wiem, że tutaj była jakaś osada, to na pewno wiem. Bo już mam takie małe potwierdzenie. Coś tutaj się działo. Były takie osady tutaj w mojej rejonie przyrzeczne. Także jeżeli się nie mylę, a mogę się mylić, od razu zaznaczam, to jest element fibuli. Fibuli. Przepraszam, że tak mówię, czy mi się wydaje? Nie, chyba mi się nie wydaje.
Czy to jest po prostu taki zakręcony drut? No nie wiem, nie wiem. Powiem wam szczerze, że teraz jestem sam po wyczyszczeniu. Troszeczkę mi tutaj nie odpowiada wiek, ale kto wie. Ja mogę się mylić oczywiście, nie? Ja mogę się naprawdę mylić. Nie wiem, jak one były robione, ale wiem, że jestem na terenach, kurna, gdzie był ten, gdzie był mała osada, bo oni mieli takie małe osady przyrzeczne i hmm, nie pasuje mi trochę wiek, no ale dobra, mniejsza z tym. No nie pasuje mi wygląd, to tak chciałem powiedzieć, nie? Ale dobra, mniejsza z tym, ja sobie tu porobię zdjęcia i zaraz widzimy się przy następnym. No i teraz taki kawał wielki ołowiu. To jest chyba taka część, ja już tą część jedną taką miałem. I to jest chyba druga część do tego. Także leżą na wierzchu tylko i wyłącznie przetarłem. No także coś jednak jeszcze wychodzi. Już myślałem, że tutaj nic nie wyjdzie, ale cały czas coś jednak. No i mamy kolejny sygnał. Jest to chyba plombunia, mi się wydaje. Także plomby tu cały czas jeszcze wychodzą sporadycznie. Czyli jednak jeszcze jakieś szanse na jakiekolwiek sygnały są. Także jest napisem oczywiście. No i widzicie. Także jeszcze cały czas coś się dzieje. Proszę bardzo. No jest fajnie. I gwiazda jest. Tak już miałem też. Dobra, fajno. Do następnego. No i mamy kolejny sygnałek. Proszę bardzo. I ja nie wiem, co to jest. Otworzę więc. Ale... O, naparstek, naparstek. Proszę, proszę. Mówię, że jak się znajdzie naparstek, to będzie miało się szczęście, nie? Może i tak dzisiaj jest. Ale to jest na pewno naparsteczek. Oczywiście. To jest drugi z tego pola. No i pięknie. Także jest naparsteczek. Także co? Teraz tylko do szczęścia. No, piękny. Dobra, do następnego. No i mamy kolejny sygnał. Jeszcze nie otwierałem, ale co to może być? Kawałek ołowiu jak zwykle. Oczywiście. Mały kawałek ołowiu. <clears throat> Jest tego tutaj trochę dużo. Ale niestety. Bywa i tak, nie? Dobra, do następnego. Taka ciekawostka jeszcze. Są widoczne ślady starych butelek. Proszę bardzo. Także widzicie, jednak, jednak jest tutaj, jest potencjał. Tak jak myślę cały czas, tutaj coś jednak się działo. Także fajnie, fajnie, naprawdę chce się chodzić. Także to jest tylko potwierdzenie. Dobra, do następnego. Dobra, mam bardzo fajny kolejny sygnał. Jest to bardzo coś fajnego. A kawałek oczywiście z tego co widzę, ale ja to podejmę. Proszę bardzo.
Proszę bardzo. I teraz pytanie do wszystkich. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Powiedzcie. Ja wam nie chcę nic mówić, ale e, tu wychodzą naprawdę jakieś fajne elementy. Proszę bardzo. Już tak lepiej wyczyściłem. Mm, no jest to srebro na sto procent, nie? I to jest tylko kawałek znowu. Kawałek czegoś. Nie chcę tego zbytnio tutaj e, rozciągać, rozwijać. E, po prostu będę w domu. No, e, to, to umyję i wam wstawię zdjęcie oczywiście. Ale mój, jednak mój wykrywacz się sprawdza, nie? Jednak się sprawdza. Takie drobinki on też lubi wyciągać, także no pięknie, pięknie. Ale to jest fajna rzecz, naprawdę bardzo fajna rzecz. Ja sobie zrobię z tym zdjęcie, bo to może być bardzo ciekawe, tym bardziej, że wyszło tutaj coś jeszcze innego, ale to jeszcze muszę zweryfikować dokładnie. Także super. Widzicie, zaczyna padać deszcz, także długo nie pochodzę. Powiem wam, w tej bryłce też coś jest. Teraz nie wiem dokładnie co. Będę starał się to otworzyć. E, tutaj z wami. No mamy chyba monetę, co? A, jest moneta w końcu! <laughs> Fajnie, fajnie. I podejmujemy oczywiście monetkę. A tak, proszę bardzo. Proszę bardzo, żeby nie było. No jest jakaś moneta. Ciekawe, czy nie będzie, jak to się mówi, zdzichu. To może być zdzichu, może być lekki zajaździk, ale jest moneta w każdym razie. Bardzo cieszy, tym bardziej, że jest to już łohoho. I jeszcze trochę. Ciekawe, czy jeszcze coś pokażę. No nie wiem, jeżeli coś tak będzie, to oczywiście wstawię. A jeżeli nie, to widzimy się przy następnym. No jest moneta na sto procent. Dobra, do następnego. No i teraz zobaczcie to. Czy to jest to, co przed chwilą tutaj mi taki sygnał dawało? Jep, to jest to, dokładnie. Proszę bardzo. Ale to jest taki zwykła nabijka, jak to mówię, nabijka ćwiek. Ale leży na wierzchu, także podniosę oczywiście, zabiorę. Nie? No, także super. Dobra, do następnego. No dobra, mamy kolejny sygnał. Teraz nie wiem, gdzie on tutaj jest. Oczywiście. Czy to jest tutaj? Teraz bądź mądry, pisz wiersze, nie? Gdzieś tu przed chwilą było. Dobra, jest. Ja podejrzewam, że jest to zryweczka jakaś. Tutaj widać tylko rancik, kancik. No i tak myślałem, nie? No, także fason musi być, nie? No dobra, do następnego. Proszę, jaki ładny. I to cały. Haha. Fajny, fajny. Teraz już mniej więcej wiecie, gdzie jestem. <laughs> Ale tylko wiecie.
Dobra, kolejna krągłość wpadła. Ja podejrzewam, że jest to guzior. Ale tylko to są moje podejrzenia. Albo jest to moneta teraz, nie wiem. Nie, chyba fenol, co? Chyba jest to fenol. Fenol, fenol, tak jest. Jest to na pewno fenol. Tylko pytanie, jaki fenol? To jest weimarski fenol. Oczywiście, weimarski fenol, proszę bardzo. No, sygnał był taki nie za ciekawy, także dlatego tak jest. Dobra. Widzimy się przy następnym. Wow, ja sam nie wierzę, co ja wykopałem w tym momencie. Ja pierdolę, <laughs> zobaczcie na to. Ja, ja pierdolę. <laughs> Jaki strzał, ja je, nie, nie trzymajcie mnie. Trzymajcie mnie, proszę. Ja muszę go podjąć. Nie, nie. Ja pierdolę, ej, ej, trzymajcie mnie, proszę. Jaki kurwa strzał, ja jebie. Ja pierdolę, ej. Ja jebie, jaki strzał. Ja jebie. Trzymajcie mnie naprawdę, ej. Ja pierdolę, ej. Uff. Uff. Ja go muszę wyczyścić. Ja pierdolę, jaki strzał. Nie, trzymajcie mnie naprawdę. Ja jebie. Nie, nie. Kurwa, wyczyszczę go najpierw. Za chwilę się włączę. No to zobaczcie sami, co tu się teraz odjebało. Nie? Na pewno jest stary, nie ma próby, nie ma nic. Zobaczcie na to, nie? Także to jest złoto na sto procent. Ech, także jest grubo, jest fajnie grubo. No dzień mi zrobił jak cholera, no ja pierdolę. A już się do, w stronę chaty zwijałem, już zakręcałem z tego pola, już chciałem inaczej iść. Także jest dzień zrobiony, zajebiście. Jest jakaś postać. No nieźle, nieźle. Naprawdę nieźle. No nie wiem, czy tędy szedłem już. Ale zobaczcie na to. Następna rzecz, która leży na wierzchu. Pięknie. O, proszę bardzo. Wspaniała, ale niestety się <clears throat> zostało tylko tyle z niej. Ale ładna klamerka, proszę bardzo. No, także widzicie. Podejmuję się. Tak na oczko też można nawet nie wbić łopaty. Bardzo fajnie, że ją znalazłem. Zacnie. Także cóż, widzimy się przy następnym. No i mamy kolejny sygnał. Bardzo fajnie, bardzo fajnie tutaj. Proszę bardzo. I co jest? Plombunia. No widzicie, teraz się zbrudza, trochę mi wykrywa. Czekajcie, go trochę ścisnę. No, wyszła dziś plombunia z napisami oczywiście. Jaka ładna. Jaka fajna. Jaka fajowa. Proszę bardzo. O, dokładnie. No i pięknie. Także widzimy się przy następnym. Zobaczcie sobie to. To jest dopiero bardzo ciekawa rzecz, co? Co to jest?
Hmm. Oj, fajnie, fajnie, coś tutaj zaczyna wychodzić. To jest jakaś bardzo stara plomba, z tego co widzę. Trochę przeczyszczę oczywiście, sorry za wiatr, już się odwracam. Sorry za wiaterek, już się odwracam, proszę. Także trochę przeczyścimy. Wstępnie. Proszę bardzo. Tak. To jest jakaś starsza plomba. Szkoda, że tylko kawałek, ale mogła być bardzo ładna. No niestety. Dobra. Nie wiem, czy widzicie. Są jakieś zdobienia. Dobra. Do następnego. Dobra, kolejny sygnał. Ja podejrzewam, że jest tu kawałek kawałek ołowiu. Nie. Ach, pocisk. To jest pocisk, rozwalony pocisk. Proszę bardzo. Widać nawet, że był wystrzelony. Oczywiście musi wiatr przeszkadzać, proszę bardzo. Dokładnie. Roztrzepany. Dobra, do następnego. To teraz nie wiem, czy zjeść, czy oblizać, nie? <laughs> Taka sytuacja. Jakaś kość. Hmm. Kość. Hmm. Może piraci tu byli. Hmm. Szukamy pirackiego złota. Dobra, tak będzie.